Już wszystko wiadomo, znamy najlepsze szkoły w Polsce, najlepsze szkoły średnie, licea i technika. Wiemy, że w gronie najlepszych techników jest krakowskie Technikum Łączności, ale swoją wysoką pozycję utrzymało także piąte Liceum Ogólnokształcące, które w tym roku zajęło piąte miejsce w skali kraju. Ze mną wicedyrektorka liceum, pani Agata Brezdeń. Pani dyrektor, jak to się robi, że przez tyle lat udaje się utrzymać tak wysoką pozycję, którą zawdzięczacie i wysokiemu poziomowi nauczania, ale także wysokiemu i także wymaganiom stawianym przez nauczycieli?
Szanowna Pani, myślę, że nie da się tego wszystkiego w jednym zdaniu opowiedzieć. Mogłabym tu mówić i mówić, co robić, żeby osiągać taki sukces. Na pewno bardzo dużo pracy trzeba włożyć i tu wszyscy wkładamy pracę w to, żebyśmy osiągnęli taki sukces. Ja mówię wszyscy, bo mówię o uczniach, mówię o rodzicach, mówię o nauczycielach, mówię o dyrekcji, mówię o personelu sprzątającym i o całej szkole jako społeczności piątego liceum, bo to jest ciężka praca wszystkich nas, żebyśmy taki sukces mogli osiągnąć.
Bo mówimy o wysokich wynikach w nauczaniu. Tutaj jest jeszcze ważna informacja, że oprócz tego, że w skali kraju jesteście drugim liceum, to jesteście także na wysokiej pozycji, jeśli chodzi o olimpijczyków, czyli też wyniki w olimpiadach.
To prawda. W ubiegłym roku, czyli za 2023 rok, mieliśmy około 180 tytułów finalistów i laureatów. Natomiast mamy jeszcze ogrom różnych innych konkursów, nie tylko olimpijskich i nie tylko maturalnych, ale również sportowych, artystycznych, konkursów różnych, takich, które nie liczą się gdzieś tam w rankingu, a naprawdę nasza młodzież swoje pasje tutaj spełnia i no myślę, że to jest bardzo ważne dla nich, że my, nauczyciele, dajemy im czas na spełnianie tych swoich pasji. I to jest ważne z tego względu, że my się tym uczniom też poświęcamy. Ja wiem, że to trochę takie górnolotne i wszyscy twierdzą, że piątka to jest tylko kujoni i nic więcej, ale to nieprawda. W szkole się dzieje bardzo dużo, uczniowie robią bardzo wiele różnych rzeczy, nie tylko naukowych.
Czyli nie tylko nauka, przygotowywanie do olimpiad, ale także zajęcia pozalekcyjne, które pozwalają rozwijać im pasję.
Tak, oczywiście. Teatr, taniec, chór. Mamy wspaniały chór w szkole. Mamy teatr, który dzieci przedstawiają sztukę na koniec roku. Mamy samorząd uczniowski, który prężnie działa, z którym współpracujemy jako całość szkolna, gdzie koncerty różnego rodzaju organizujemy, sportowe różne zawody organizujemy, ale również Dzieci mają tą możliwość u nas w szkole, ponieważ jest system jednozmianowy, do godziny 16 odbywają się lekcje, że możemy poświęcić po południu dzieciom czas, że dzieci mogą po południu spełniać również swoje pasje sportowe, artystyczne i inne. Gro dzieci chodzi do szkół muzycznych, dlatego potem mamy tak wspaniałe imprezy, jak właśnie koncerty charytatywne bożonarodzeniowe. Więc na to wszystko składa się ciężka praca. Nauczyciel, przygotowując dziecko do olimpiady, nie zostawia go nigdy samego. I nasze dzieci to wiedzą, że jeśli chcą startować w olimpiadzie przedmiotowej, która daje im zwolnienie z matury, to na pewno nauczyciel nie zostawi go samego sobie, tylko spędza z nim naprawdę dużo czasu, żeby ten uczeń osiągnął swój sukces.
Czyli to jest tak, macie renomę ogromną, w związku z tym nie dziwi zainteresowanie uczniów, 3 na jedno miejsce i to jest tak naprawdę coroczny standard.
To prawda, tak. W tym roku również mieliśmy bardzo dużo uczniów chętnych do naszej szkoły. No nie wszyscy się dostali, ten próg punktowy w klasach był bardzo, bardzo wysoki. Ale cieszymy się, że mogliśmy sprostać chociaż tyle, że po 32 uczniów mogliśmy przyjąć do klasy. No i tutaj też, proszę Państwa, rola nauczyciela w 32-osobowej grupie to też jest taka duże poświęcenie, żeby wszystkich tych uczniów czegoś nauczyć, coś im pokazać, przekazać ich jakąś wiedzę, ale również szanujemy bardzo ucznia, który wie, po co do naszej szkoły przychodzi. Chce słuchać, chce wynieść coś z tej wiedzy i chce coś osiągnąć. I to jest bardzo ważne i cieszy nas to, że mamy takich uczniów, którzy chcą nas słuchać.
Czy specjalnie rzucacie sieci do sieci, czyli czy na przykład specjalnie robicie jakieś poszukiwania bardzo zdolnych uczniów i się wśród nich promujecie, czy raczej to wygląda tak, że zainteresowanie wśród uczniów i ich rodziców jest takie, że wy specjalnie nie szukacie uczniów, bo i tak wiecie, że ci jedni z najzdolniejszych w województwie małopolskim tutaj właśnie zechcą się uczyć?
Nigdy nie ma tak, proszę Pani, że wszyscy najlepsi chcą się uczyć w naszej szkole. My również musimy od siebie dużo dać, żeby tego ucznia zainteresować, żeby chciał do nas przyjść, bo tylko to, że uczeń przyjdzie i tu będzie się spełniał w olimpiadzie, to nie jest do końca sukces, bo jeśli ten uczeń będzie wiedział, że on nie uzyska tutaj tak dokładnie pomocy psychologa, że nie uzyska pomocy wsparcia wychowawcy, nauczyciela, dyrekcji, to takie dziecko, które jest bardzo zdolne, też czasem powie: nie, ja nie chcę do takiej szkoły iść, gdzie będę traktowany przedmiotowo, że mam tylko się uczyć i uczyć, bo jestem taki super zdolny, to na pewno się nauczę.
Ale tak nie jest tutaj, bo wy macie specjalny gabinet psychologiczny też, czyli wychodzicie naprzeciw tym uczniom, Którzy mogą mieć pewne problemy sami ze sobą, także w tym natłoku pewnych jednak szkolnych obowiązków.
To prawda, proszę Państwa, muszę powiedzieć, ja im nie zazdroszczę takiemu uczniowi, często z nimi rozmawiam, bo też przecież pracuję i uczę i często z tymi uczniami rozmawiam i pytam się, jak wygląda ich dzień, jak oni do klasy trzeciej, czyli pierwsza, druga, trzecia klasa, mają prawie 40 godzin w tygodniu, 16 przedmiotów i oni siedzą do 16 w szkole, a potem chcą spędzić fajnie czas, swoje pasje rozwijając również sportowo-artystyczne, o których wcześniej powiedziałam, więc biegają na inne zajęcia i są w domu o 20, siadają i nawet chcą sobie tylko powtórzyć, co było poprzedniego dnia i co będzie następnego dnia na te 16 przedmiotów, to proszę Państwa, to dziecko musi minimum 2-3 godziny spędzić jeszcze w domu.
Ale pomagacie przezwyciężyć takie problemy, które się pojawiają, problemy psychiczne.
Tak, oczywiście. My to tak fajnie nazywamy ochronka zakładowa, gdzie mamy wspaniałe panie, dwie psycholożki, mamy panią psycholog specjalną również, mamy panią pedagog, gdzie udzielają panie pomocy zawsze i uczeń, czy chce popłakać, czy chce się pocieszyć, czy chce przyjść tylko zjeść cukierka, napić się herbaty, albo posiedzieć po prostu na kanapie i poopowiadać i zwierzyć się, albo po prostu pomilczeć, ale chce odpocząć, to ma schronienie właśnie u nas, w naszej ochronce zakładowej.
Czyli jak widać, na sukces nie pracuje się w pojedynkę i nie jest to praca tylko jednego nauczyciela z jednym uczniem, żeby mieć dobre wyniki na olimpiadzie, ale to są także wyniki pracy całego dużego zespołu, tak jak pani powiedziała. Stąd też pierwsze miejsce w województwie, drugie miejsce w Polsce i trzecie miejsce, jeśli chodzi o ranking olimpijski.
To prawda, to prawda.
Serdecznie pani w takim razie gratuluję i gratuluję także uczniom szkoły i wszystkim nauczycielom.
Dziękuję bardzo.